Wisza na kablu. Eee, no, pierwszy kawałek mamy zagospodarowany wreszcie. Tu nam została jeszcze ta góra. Jako że ta góra jest blisko imadeł, to aż się prosi, żeby co tam dać? Przy imadle co się robi przeważnie? Tnie się. Więc tam do góry zapakujemy piły. Jak to dziwnie wychodzi na świecie, piły są różne i różniste. Ciepło i zimnokrwiste. Do tego trzeba wykombinować coś takiego uniwersalnego, żeby wszystkie, żeby wszystkie piły tu jakoś pasowały. Niektóre mają taką rączkę jeszcze, co wystaje, ona jeszcze będzie pasować tutaj. I oto pakuję tak, żebym tak powiedział, na oko. Tutaj, tak coś mniej więcej w tym rodzaju. Tu się zaznaczę linia. Przed szlifowaniem, przed czyszczeniem tego cholerstwa. Porządny kątownik. Wezmę taki teraz. Ten się będzie świecił jak pieron teraz. I ostatnio do spawania to taki hachor się zawsze bierze. A tamten jest nieistotny. Tu przed szlifowaniem jeszcze robi się linia. I teraz musimy wykombinować coś takiego uniwersalnego, żeby wszystkie piły się tu chciały mieścić. Ja bym powiedział tak. A, to zaś takie, to jest takie cię, ciężki, ciężki pomysł to jest. To jest bardzo ciężki pomysł. Chciałbym dwa takie kołki tam wpakować. Zrobimy je tak, żeby to wszystko pasowało. To je zrobimy tak, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć od brzegu, tak kurde, pięćdziesiąt od brzegu. O. pięćdziesiąt od brzegu. Tak. I też zrobimy pięćdziesiąt od brzegu. One jeszcze będą w dostatecznej odległości od siebie, ale tu się musimy, tu, tu się musimy wpakować i tu się musimy wpakować. Jakoś tak.
Tu się napchamy pod spodek sklejki, żeby nam to równo stało, to nam nie wyszczerbi. Coś ten teges. No i kąt staramy się zachować też taki delikatny. Lecą białe wióry, to znaczy, że jesteśmy, że przeszło. Trzy razy mierzone, jeszcze nie pasuje. Dobra, tak to będzie ok. Tak trochę, kurde, ona tak jak gdyby by tam miała wystować, tak jakieś takie dostaje. Nie będzie dobrze. Tu się pakuje tym tą do linii i śmigamy. Przesuwamy tylko te popierdółki na dole. Jak białe wióry lecą, to sumy durś. Z tej jednej strony jeszcze my nie byli całkiem durś, ale to zrobimy teraz. Teraz muszę te troszkę to bychachmęcić. I gdzie to malutkie wiertełko jest? Teraz mam tłuste łapy. To mi się wiertło ślizło w pazurach. Jak ktoś nie ma żadnych mocowań, może się na deska siednąć. Te hacharstwo można zagiąć tam do środka, przytrzymać i jeszcze raz. Tak by to było. Teraz ale musimy to przeszlifować, bo potem już szlifierką mi się będzie ciężko haratać. Na cały tydzień polenia w piecu. I szlifujemy, szlifujemy.
Idziemy po nasze imadło. Z przodu kawałek czegoś trzeba podłożyć, żeby się odcisk nie zrobił ze szczęk. I tak by to wychodziło. Z taką lekką faską za pół, za pół okrągłą. Druga strona tak samo. I tak by było. Zostały nam jeszcze dwie strony. Coś ten teges. Miodzik. Sprzątamy. Zanim będziemy sprzątać, jeszcze trochę namaraszymy. To ma osiemnaście.
To ja to tak rozdzielę dwadzieścia i tu se dyszka zaznaczę. Wtedy mam dziewięć i tam trzy. I tu jest też dziewięć i trzy. Takim dziwnym sposobem. Dopiero przykręcimy z tej strony. Tej madło one trochę do przodu i do tyłu uciekło. W tym, w tej konfiguracji. Dlatego przypycham to troszkę nogą. Żeby nam nie uleciało to pieroństwo, trzeba to trochę obrócić. A żeby się nie schylać, to trzeba to zrobić tak. Więc tak, tu zaś zrobimy takie zaokrąglaki. To troszkę prze, przeszlifuję, bo tu jest lakierem bezbarwnym. Na lakier bezbarwny klej za bardzo nie chcę chytać. Tu troszkę prze, te wgłębienie, gdzie to będzie wtyknięte, przeszlifuję na taśmówce. Kołeczki ze starego stołka bardzo fajnie nam służą. Tu żem to obszlifował, żeby na te piętnaście się e, wpakować. No i klej lepiej łapie, jak jest surowe drewno, a nie polakierowane jakimś tam popierdółkiem, szelakiem czy czymś. No i tu zapodamy te dwa popierdółki, nasmaruje się i będzie na piły. Ale się klei. Dobra.
Jako że ten klej jest ekspresowy, to musimy robić ekspresowo. Coś ten teges. Kąt, kurczę, jak to do kąta prostego wam teraz pokazać. To jest lekko do góry. I tak ma być. Dobrze, że ta kamera wyłączona, aby tego nie widzicie. Ile ja się tu muszę naskrobać tego pieroństwa. Nie ma to jak się dobrze obciaprać. Dobra, teraz trochę posprzątam, żeby fajnie, fajnie wyglądało i zaraz wam to puszczę. No i widzicie, drodzy Państwo, praca w stolarstwie jest bardzo czyściutka, przyjemna, jest ładnie zawsze posprzątane, jest fajnie caculkowo. Yy, no w ogóle nie ma żadnych problemów z tym wszystkim, jest pięknie, jest jak w Hollywood, yy, że tak powiem. Wszystko jest miluchne, w dotyku, caculkowe i tak dalej. I zaczynamy oleić następną deseczkę. Procedura olejenia jest każdemu znana. Bierze się po prostu olej, wlewa się na coś tam i się to po prostu smaruje. To pieruństwo. Bierzemy po prostu, bierzemy lewą stronę, smarujemy.
Ładnie robimy to dokładnie, staramy się bardzo, żeby, żeby każdo, każda szczelinka była ładnie za, zasmarowana. Wtedy te drewno oddycha, czy nie oddycha, pracuje, nie pracuje. I dupa jaś. Dobra. Także procedura y, oliwienia drewna, smarowania drewna jest każdemu znana. A komu jest nieznana, może sobie sprawdzić na kanałach stolarskich. Ewentualnie, jak ktoś chce na szybko, patrzy na Nora Zygiego. Dobra, trochę to trzeba wy-, wyczyścić, kurde, na sucho też jeszcze, bo to zassało już grubo. To zawsze jeszcze można wyszlifować, za-, naoliwić drugi raz, trzeci, trzeci czy tam dziesiąty. Jedno jest pewne, że farba, lakier czy coś takiego już na tym nigdy nie złapie. Ale tak już jest dobrze. Nikt nie wpadnie na pomysł drewna malować. Po jaką cholerę? Pomalować to jeszcze mogę stary kawałek żelastwa, żeby mi nie rdzewiał. Jeszcze nigdy nie widziałem, żeby drewno rdzewiało, także to cholerstwo malować nie trzeba. Ewentualnie bejca. Dobra. Cak, cak, cak. Jako że, jako że mamy y, stół zrobiony z blachy chromoniklowej, tak zwanej kwasówki, nie zardzewieje nam, więc pooliwienie jego nie stwarza nam żadnych przeszkód. Kurde, jakie to niektóre takie gotki są. Ja nie mogę. Dobra. Chciałem wam zaprezentować oryginalną strukturę drewna.
Wychodzą nam ładne wzory. Drewno oddało swoją naturę. Zwykły kącek deski. No, pakujemy to pieroństwo na ściana i wisi. Piła do góry. A na samej górze się jeszcze do coś wykombinować. Tam jeszcze jest deczko, deczko miejsca. Na dole nie chciałem, bo są nie, nieraz te piły są z takimi innymi rączkami. Tu jest to, gdzieś się szwędają, tylko pochowane po kartonach, trzeba to wszystko powyciągać. Ale w ten sposób da się z tym żyć. No, pierwsza linia mamy gotowa. Patrzcie, ile tego pieroństwa jeszcze zostało. Ale Jarek też już tutaj współpracuje. Jarek już se też, kurde, zrobił jeden haczyk. Najważniejszy, bez tego się nie da żyć. To musi być.